Запитання до нашої комісії. Тут є я як голова комісії.
W dniach 28-29 listopada w Brzuchowicach odbyła się 63. Sesja Plenarna Konferencji Biskupów Kościoła Rzymskokatolickiego w Ukrainie. Na początku sesji plenarnej arcybiskup Visvaldas Kulbokas, nuncjusz apostolski w Ukrainie, przekazał pozdrowienia od Ojca Świętego i zapewnił, że papież Leon XIV pozostaje solidarny z cierpiącą Ukrainą i będzie nadal wspierał naród ukraiński zarówno duchowo, jak i materialnie. Arcybiskup Kulbokas przedstawił aktualną sytuację w Ukrainie w zakresie relacji państwo-kościół. Korzystając z okazji, biskup Witalij Skomarowski, przewodniczący Konferencji Biskupów Kościoła Rzymskokatolickiego na Ukrainie, przekazał obecnemu arcybiskupowi Visvaldasowi Kulbokasowi, nuncjuszowi apostolskiemu w Ukrainie, wyrazy wdzięczności Jego Świątobliwości Leonowi XIV. Znaczna część sesji plenarnej poświęcona była omówieniu zagadnień poruszonych przez Synod Biskupów, a także wdrążaniu tych rezolucji w realiach dzisiejszej Ukrainy. Biskupi wysłuchali dyrektora papieskiego Biura do Spraw Ewangelizacji Ukrainy i poparli jego inicjatywę dalszej rejestracji we władzach państwowych zgodnie z obowiązującymi przepisami. Dzięki temu organizacja religijna Papieskie Biuro do Spraw Ewangelizacji będzie mogła uzyskać osobowość prawną. Na poprzedniej 62. sesji plenarnej rok 2026 został ogłoszony rokiem Najświętszego Serca Pana Jezusa. Podczas obecnej sesji plenarnej biskupi dokonali przeglądu materiałów, które zostaną wykorzystane podczas uroczystości i intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa w 2026 roku. Aby usprawnić działalność naszego Kościoła w zakresie pomocy osobom wojskowym i ich rodzinom, biskupi zatwierdzili statut organizacji religijnej Duszpasterstwo Kościoła Rzymskokatolickiego w Ukrainie oraz normy działania kapelanów wojskowych pełniących służbę w Siłach Zbrojnych Ukrainy. Środki komunikacji społecznej odgrywają w życiu i działalności Kościoła. Biskupi wysłuchali sprawozdania z działalności Katolickiego Centrum Mediów i jednogłośnie poparli inicjatywę Komisji do Spraw Środków Komunikacji Społecznej, aby zorganizować kurs szkoleniowy dla pracowników mediów kościelnych. Komisja do Spraw Liturgii i Sztuki Sakralnej przedstawiła biskupom do rozpatrzenia nowe księgi liturgiczne, obrzędy wtajemniczenia chrześcijańskiego dorosłych oraz zrewidowane wydanie obrzędu bierzmowania. Po dyskusji biskupi poparli propozycję przekazania ksiąg liturgicznych do zatwierdzenia przez odpowiednią dykasterię. Podczas sesji plenarnej wysłuchano informacji o działalności poszczególnych komisji, a mianowicie Komisji do Spraw Duszpasterstwa Rodzin, Komisji do Spraw Zakonów i Zgromadzeń Żeńskich i Męskich oraz Komisji Katechetycznej. Korzystając z okazji, biskupi podziękowali jego eminencji Leonowi Dubrawskiemu za wieloletnie przewodnictwo Komisji Katechetycznej. Podczas głosowania biskup Edward Kawa został wybrany na nowego przewodniczącego wspomnianej komisji. Biskupi przegłosowali, że Komisji do Spraw Zakonów i Zgromadzeń Męskich i Żeńskich będzie odtąd przewodniczył biskup Radosław Zmitrowicz.
Odpowiadając na prośbę osób konsekrowanych w Ukrainie, biskupi postanowili ogłosić Tydzień Życia Konsekrowanego, który będzie się rozpoczynał co roku 2 lutego. Aby usprawnić działalność sekretariatu Konferencji Biskupów Kościoła Rzymskokatolickiego w Ukrainie, omówiono i zatwierdzono procedurę obiegu dokumentów w sekretariacie. Kolejnym ważnym tematem była dyskusja nad celebracją osobistych zasług duchowieństwa, zakonników i świeckich w ich działalności zakonnej, a także w działalności o znaczeniu społecznym, w szczególności w zakresie miłosierdzia, działalności charytatywnej, edukacji i rozwoju Kościoła Rzymskokatolickiego w Ukrainie. Biskupi podjęli decyzję o ustanowieniu Orderu Świętego Michała Archanioła. Z okazji obchodów 35. rocznicy odbudowy struktur Kościoła Rzymskokatolickiego w Ukrainie postanowiono przyznać dyplomy honorowe osobom, które w szczególny sposób służą Kościołowi w Ukrainie. Podczas spotkania podjęto decyzję o zwróceniu się do Stolicy Apostolskiej z prośbą o wprowadzenie stałego diakonatu w Ukrainie. Biskupi zaapelowali do duchowieństwa i wiernych o rozpoczęcie nowenny 29 listopada przed uroczystością Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w intencji pokoju w Ukrainie. Na zakończenie sesji plenarnej zatwierdzono elementy planu rozwoju Kościoła w Ukrainie w najbliższej przyszłości.